się na nowych projektach, a stare niech odejdą.
O kurwa, mocne! O kurwa! Żarty żartami, to jest takie spłycanie tematu. No oczywiście, że jeżeli koledzy zabierają sobie followy, no to nie dzieje się to przypadkowo. Jeżeli nagle przestają się pojawiać na filmach, to też nie dzieje się przypadkowo. I nie ma co się oszukiwać, no rozpad ekipy na pewno ma miejsce. To jest ich oczywiście prywatna sprawa i było to też do przewidzenia, że tak to się potoczy, no bo w końcu dorośli ludzie, którzy mają już dziewczyny na stałe, nie będą mieszkać ze sobą w nieskończoność, bo niektórzy chcą rodzinę założyć, inni chcą mieć trochę więcej prywatności. Może na przykład Friz chciałby pierdolnąć się na werandzie, a nie się kurwa kitrać po pokoju. No jakby wiecie, o co chodzi, no dorosłe życie, nie? Więc ja w 100% rozumiem decyzję, niemniej no trzeba jednak powiedzieć sobie jasno, muszą mieć jakiś niesmak do siebie, skoro dali sobie unfollowy. Właśnie jedyny problem takich projektów polega chyba na tym, mi się wydaje, jeżeli powstaje jakiś nowy komercyjny projekt, że każdy chce się przebić na pierwszy plan i paradoksalnie wychodzi na to, że często ci ludzie w ekipie sami dla siebie są wrogami, dlatego że walczą wzajemnie o zasięgi, które jeden twórca może im wygenerować. Także ta rywalizacja może być niezdrowa. Wydaje mi się, że właśnie akurat w projekcie Friza, tak to wyglądało z perspektywy widza przynajmniej, że fajnie to rozegrali i jakby wyperswadować im się dało, że w momencie, w którym będą dla siebie przyjacielscy, to wszyscy po kolei ten zasięg będą zbierać i żeby nikt nie gwiazdorzył. I wydaje mi się, że jako tako im to wychodziło, no ale koniec końców musiało to pierdolnąć i projekt musiał się zakończyć, no bo nic nie trwa wiecznie. Ale fakt, że zabrali sobie followy, czy powyrzucali się ze znajomych, świadczy o tym, że nie rozeszli się w przyjacielskich relacjach i to chyba oczywiste. No, jakby nie, nawet nie powinni próbować dementować tych plotek.
Patec to skomentował tak dosyć ofensywnie, dokładnie skupmy się na nowych projektach, a stare niech odejdą.
O kurwa, mocne! O kurwa! To jak ja bym miał to interpretować, to jest tylko interpretacja moja, nie mówię, że ma odbicie w rzeczywistości. To chyba ekipa ma problem o to, że Friz wolał się skupić na Genzie niż na projekcie, w którym jest ekipa. I zaczął w nich dostrzegać być może większą korzyść biznesową, widząc, że tam już ich projekcie troszeczkę się sypie. Ale może to jest błędna interpretacja i może oczywiście w tym tekście był sam pozytywny przekaz. Nie wiem, ale ja bym tak to rozumiał osobiście. Dlatego najlepiej jest po prostu tworzyć coś ze swoimi kolegami, nie liczyć na korzyści, my tak robimy w swojej grupie. Myślę, że ten wyjazd, który Sergiusz zorganizował, jest doskonałym dowodem na to. Sergiusz nie ma absolutnie żadnych korzyści z tego, że chociażby próbuje podpromować nowy profil Graczola. Żadnych. Robi to z czystej sympatii, bo kurwa jesteśmy gronem znajomych, bo się lubimy. I to jest chyba najlepsza opcja, jeżeli chodzi o działanie na YouTubie. W pierwszej kolejności trzeba się lubić i trzeba po prostu mieć świadomość tego, że jako koledzy wzajemnie sobie pomagamy, jest to opłacalne dla wszystkich. Bo dzisiaj na przykład Sergiusz wybije Graczola, a jutro Graczol pomoże Sergiuszowi w czymś innym. I tak, jak to się mówi, dobro wraca. I umowy moim zdaniem w dłuższej perspektywie często okazują się niewypałem. Może wypałem finansowym, ale nie wypałem, jeżeli chodzi o jakieś zachowanie lojalności względem siebie.